Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Patryk45, PatrykGaming. Witam was w kolejnym materiale z okazji wybicia mi na kanale 500 widzów. Jest to drugi film z filmów, które będą się pojawiały w ramach tygodnia filmów specjalnych. Tak. Króciutki materiał, bardzo króciutki nawet bym powiedział. W tym materiale usłyszycie, co mówiły o mnie losowe osoby, które zostały przeze mnie wybrane jako moi widzowie do wystąpienia w odcinku specjalnym. Polegało to na tym, że odpaliłem sobie programik do nagrywania Skype'a i po prostu dzwoniłem do moich widzów i pytałem się, co sądzą o moim kanale, jak i o mojej osobie. Prosiłem, żeby odpowiedzieli na to pytanie szczerze. I właśnie w tym momencie będziecie mogli sobie posłuchać opinii o mnie. Nie ukrywam, że dość dużo o sobie się dowiedziałem. Więc zapraszam do wysłuchania.
Subskrybuję Patryka dlatego, bo lubię jego filmy, są w dobrej jakości.
Patryk kanał mi się tak bardzo podoba, bo filmy są fajne z gier, których mam i czasami mogę zrozumieć.
Kanał ogólnie fajny.
Patryka kanał jest bardzo fajny. Zasubskrybowałem go, ponieważ no, ma dużo fajnych filmów i w ogóle. A w sprawie samego Patryka to jest fajny gość i w ogóle.
Robisz dobre filmy z dobrą jakością.
Kanał Patryka jest fajny, ponieważ fajne nagrywa materiały, ciekawe, z sensem. Coś jeszcze? Oglądam go dlatego, że lubię takie typy filmików.
No więc tak, twój kanał ogólnie bardzo mi się podobał, znalazłem ci dzięki grze Merczkuna. Twoje gameplaye i filmiki z każdej serii oglądam, no i czasami może zapominam dać lajka, ale ja ci życzę jak najlepsze, ja ci życzę w ogóle jak najwięcej widzów. Bardzo dużo fajnych filmików nagrałeś, które z chęcią zawsze oglądam.
Umiesz nagrywać?
Cześć, kanał Patryka jest bardzo fajny, ponieważ ma dużo filmów i w ogóle. A w sprawie samego Patryka to myślę, że to spoko i dobry gość, więc zapraszam do jego subskrybowania i komentowania jego kanału.
Różne serie są, no i ogólnie mi się podoba.
Kanał Patryka jest bardzo fajny, bo kręci fajne filmiki Mi się podobał filmik jak grał na serwerze Kwadratowej Masakry.
Lubię Patryka, ponieważ ma bardzo fajne filmy i let's playe. Lubię go oglądać i ma bardzo fajny głos i przyjemnie się go słucha.
Kanał PatrykGaming, bardzo fajne tło ma, bardzo grafik bardzo ładny.
Patryk ma super filmy i kanał. Jest zajebisty. Mam nadzieję, że będzie miał 200 tysięcy widzów.
Siemanko, PatrykGaming, zajebista osoba, zajebiste filmiki i koniec, to jest tyle, co mogę o nim powiedzieć.
Jak mogliście usłyszeć, o moim kanale wypowiadały się osoby starsze, wypowiada się po prostu młodzież, ale były też osoby znacznie młodsze. Wszystkim bardzo dziękuję za udział w tym krótkim filmie. Dziękuję wszystkim za udzielenie głosu. Niektórzy, do których dzwoniłem, wstrzymali się od nagrania, ponieważ nie wiedzieli, o co chodzi dokładnie, za co przepraszam, że troszeczkę ich zmyliłem. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy udzielili głosu w tym materiale. Niestety nie uda mi się wypisać wszystkich osób, które wzięły udział w tym materiale, jeszcze raz powtórzę, ale tylko to dlatego, że po prostu dzwoniłem do multum osób, po prostu nagrywało, więc trudno mi jest to wszystko, wiecie, spisać. Myślę, że się podobał ten typ materiału. Myślę, że ocenicie to w łapkach, jak i komentarzach. Docencie moją pracę, naprawdę zmontowanie tego zajmie mi dużo pracy. Trzymajcie się, oczekujcie kolejnego filmu specjalnego na moim kanale. Cześć!